Dzień dobry Państwu. W minionym tygodniu, to jest od jedenastego do siedemnastego października, na terenie naszego powiatu odnotowaliśmy łącznie czternaście zgłoszeń, które dotyczyły trzech pożarów oraz jedenastu miejscowych zagrożeń. W działania interwencyjne zaangażowanych było łącznie stu czterdziestu czterech strażaków oraz trzydzieści sześć pojazdów z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. I tak oto w poniedziałek jedenastego października po godzinie dziewiątej zostaliśmy wezwani do pożaru poddasza warsztatu samochodowego zlokalizowanego w Nowej Cerekwi na ulicy Raciborskiej. Do akcji ratowniczo-gaśniczej skierowani zostali strażacy z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej oraz jednostek O S P z Nowej Cerekwi i Dzierżysławia. W chwili przybycia na miejsce zdarzenia pożarem objęta była częściowo drewniana konstrukcja dachu oraz składowane na poddaszu części samochodowe. Podjęte działania interwencyjne doprowadziły do szybkiej lokalizacji pożaru i minimalizacji strat, których wartość została wstępnie oszacowana na kwotę około pięciu tysięcy złotych, zaś wartość uratowanego mienia opiewa na kwotę stu tysięcy złotych. We wtorek, dwunastego października po godzinie dziewiątej otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku samochodowym, do którego doszło w Nowej Cerekwi na odcinku drogi wojewódzkiej numer czterysta szesnaście. Zadysponowani do zdarzenia strażacy z Głubczyc oraz Kietrza po dotarciu na miejsce zastali samochód osobowy Mazda sześć Kombi po czołowym uderzeniu w drzewo, w wyniku którego poszkodowane zostały dwie dorosłe osoby. Działania interweniujących strażaków skupiły się na zabezpieczeniu miejsca akcji oraz symultanicznym wykonaniu dostępu do zakleszczonej w pojeździe kobiety, pozostającej pod kontrolą obecnego na miejscu zespołu ratownictwa medycznego. Poszkodowana dwudziestosześciolatka została wydobyta z wraku pojazdu i przeniesiona do karetki, a następnie wraz z drugą poszkodowaną osobą przetransportowana do szpitala w celu przeprowadzenia dalszej diagnostyki. W środę trzynastego października przed godziną dziesiątą otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze, do którego doszło na jednym z oddziałów szpitala w Branicach. Zdarzenie zostało wykryte przez system sygnalizacji pożaru. W trakcie weryfikacji alarmu przez pracowników szpitala okazało się, że pożarem objęty jest materac łóżka oraz szafka nocna. Pomieszczenie, w którym nikt nie przebywał, było mocno zadymione, zaś pracownicy podjęli próbę ugaszenia ognia przy użyciu gaśnic proszkowych oraz podając prąd wody z hydrantu wewnętrznego, co w konsekwencji spowodowało, że pożar został ugaszony przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. W chwili dotarcia na miejsce służb ratowniczych wszyscy pacjenci oraz personel znajdowali się w innym skrzydle budynku i nikt nie wymagał pomocy medycznej. Strażacy przystąpili do oddymienia i przewietrzenia wszystkich pomieszczeń, w których następnie dokonano niezbędnych pomiarów wykluczających obecność w nich tlenku węgla.
Łącznie cztery zastępy strażaków z Głubczyckiej J R G oraz O S P Klisino zaangażowanych było w działania interwencyjne podczas wypadku samochodowego, do którego doszło w minioną sobotę szesnastego października około godziny siódmej na odcinku drogi wojewódzkiej numer czterysta szesnaście pomiędzy miejscowością Głubczyce Sady a Kietlicami. Ratownicy po dotarciu na miejsce zdarzenia zastali przewrócony samochód ciężarowy marki M A N wraz z naczepą, który leżąc w poprzek jezdni blokował całkowicie przejazd. Pojazd przewoził buraki, które w wyniku zdarzenia rozsypały się na odcinku około pięćdziesięciu metrów jezdni oraz do przydrożnego rowu. Poszkodowany kierowca opuścił pojazd z pomocą świadków zdarzenia jeszcze przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. Interweniujący strażacy przystąpili do udzielania rannemu mężczyźnie kwalifikowanej pierwszej pomocy, którego następnie przekazano przybyłemu na miejsce zespołowi ratownictwa medycznego. Symultanicznie odłączono dopływ prądu z akumulatorów oraz wykluczono powstanie ewentualnych wycieków paliwa i płynów eksploatacyjnych. Ruch na odcinku traktu komunikacyjnego został przywrócony po godzinie jedenastej. Niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze było prawdopodobną przyczyną kolejnego wypadku samochodowego, do którego doszło tego dnia około godziny osiemnastej w Suchej Psinie. Zadysponowani do akcji strażacy z Głubczyc i Dzierżysławia zastali na miejscu samochód osobowy marki Hyundai Santa Fe, którego kierowca stracił panowanie nad pojazdem i wypadł z drogi do rowu. Świadkowie zdarzenia wydobyli poszkodowanego mężczyznę z wnętrza samochodu jeszcze przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. Działania interweniujących ratowników polegały na udzieleniu rannemu kwalifikowanej pierwszej pomocy, którego następnie przekazano przybyłemu na miejsce zespołowi ratownictwa medycznego. Strażacy oświetlili również teren akcji, odłączyli akumulator, wykluczyli powstanie ewentualnych wycieków płynów eksploatacyjnych oraz kierowali ruchem drogowym. W minionym tygodniu dwukrotnie podejmowaliśmy działania w ramach tak zwanych izolowanych zdarzeń ratownictwa medycznego. Interwencje te miały miejsce w Głubczycach na ulicy Powstańców oraz w Pilszczu na ulicy Krasickiego. Ponadto usuwaliśmy niebezpiecznie zwisające konary drzew w Lwowianach i e, Gadzowicach oraz udzielaliśmy pomocy funkcjonariuszom policji w wejściu do jednego z budynków w Ludmierzycach. Zaś strażacy z jednostek O S P w Zubrzycach oraz Lewicach zaangażowani byli w organizację w swoich miejscowościach tymczasowych punktów szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. To na dziś wszystkie informacje. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wiadomości już za tydzień.